Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, jak poradzić sobie ze spiętymi dwójkami i dlaczego to rolowanie czy rozciąganie często nie przynosi żadnych pozytywnych efektów. Dużo osób skarży się na to, że ma problem ze spiętymi dwójkami, czyli tą grupą mięśniową, która znajduje się z tyłu uda, konkretnie są to mięśnie kulszowo-goleniowe. Regularnie roluje je, rozciąga, jednak nic nie przynosi pozytywnych efektów. Dlaczego tak się dzieje? To, co musicie wiedzieć, to przede wszystkim to, że często problem nie leży w samej danej grupie mięśniowej, ale gdzieś powyżej albo poniżej tego miejsca. W przypadku dwójek bardzo często problemem jest Wasze nieprawidłowe ustawienie kręgosłupa albo miednicy. Dwójki są to mięśnie dwustawowe, czyli przebiegają one przez dwa stawy, konkretnie przez staw biodrowy i przez staw kolanowy, ponieważ przyczepiają się do naszej miednicy i dalej biegną w dół poniżej kolana, przyczepiając się do kości goleni. Tak więc odpowiadają za wyprost stawu biodrowego oraz za zgięcie kolana. To, co jest częstą przyczyną przykurczonych dwójek, to tak naprawdę nieprawidłowe ustawienie naszego kręgosłupa i miednicy. Wiele osób zmaga się z nadmierną lordozą lędźwiową, czyli nadmiernym wyprostem w odcinku lędźwiowym, który jest spowodowany tym, że mamy osłabione mięśnie głębokie tułowia, tak zwany core, oraz osłabione mięśnie pośladkowe, co jest w dzisiejszych czasach plagą i występuje niestety również ten problem nierzadko u sportowców. Nasza miednica neutralnie powinna być ustawiona w takim lekkim przodopochyleniu, kilkunastostopniowym, natomiast kiedy właśnie mamy osłabione mięśnie brzucha i osłabione mięśnie pośladkowe, to wówczas nasza miednica ulega jeszcze mocniejszemu przodopochyleniu, co powiększa lordozę, czyli przeprost w odcinku lędźwiowym. I takie ustawienie miednicy powoduje, że przyczep dwójek do naszej miednicy jest wydłużony, natomiast my to odczuwamy tak, jakby po prostu brakowało nam elastyczności i rozciągnięcia w tej grupie mięśniowej. Możecie to bardzo łatwo sprawdzić w sytuacji, kiedy położycie się na plecach i podniesiecie wyprostowaną nogę do góry tyle, ile jesteście w stanie, zanim będziecie musieli ją ugiąć. W sytuacji, kiedy spróbujecie wykonać to na całkowicie rozluźnionym brzuchu, na pewno nie będziecie w stanie zbyt wysoko podnieść wyprostowanej nogi, natomiast kiedy mocno dopniecie brzuch i z pozycji przeprostowanej w waszym kręgosłupie przejdziecie do pozycji neutralnej, kiedy jest bardzo nieduża przestrzeń pomiędzy waszymi plecami a podłogą, że ciężko jest tam wsunąć całą rękę, to zauważycie na pewno, że jesteście w stanie dużo wyżej podnieść wyprostowaną nogę. Udało się to osiągnąć tylko i wyłącznie dzięki prawidłowemu ustawieniu Waszych pleców i Waszej miednicy, która z pozycji tego nadmiernego przodopochylenia wróciła do pozycji neutralnej. I teraz co zrobić, jakie ćwiczenia wykonywać, jeżeli macie problem z takim ustawieniem? Dwie najważniejsze rzeczy. Pierwsza, zdjąć nadmierne napięcie, jeśli chodzi o zginacze bioder, które bardzo często są przykurczone.
Możecie to zrobić za pomocą rolowania, czy tak zwanego couch stretcha, czyli rozciągania kanapowego. Natomiast drugą rzeczą, którą musicie zrobić, to wzmocnienie właśnie mięśni głębokich tułowia oraz wzmocnienie mięśni pośladkowych. I na koniec najważniejsza rzecz, w jaki sposób pozbyć się tego napięcia z dwójek, to pamiętać o tym, że jeżeli wykonujecie trening, który trwa na przykład godzinę i skupiacie się na sile mięśni brzucha, na sile mięśni pośladkowych, które utrzymują Waszą pozycję ciała w prawidłowym ustawieniu, to jeżeli nie będziecie pamiętać o tym na co dzień, na przykład siedząc, chodząc, stojąc, to nic Wam to nie da, tak więc musicie zwracać na to uwagę cały czas, dopóki po prostu te mięśnie na tyle się nie wzmocnią, że całkowicie nieświadomie, podświadomie będziecie w stanie być w tej prawidłowej pozycji, co również spowoduje, że Wasze przykurczone dwójki przestaną być przykurczone, ponieważ nie będą cały czas w tej, w tej wydłużonej pozycji i osiągną swoją optymalną długość, przez co nie będziecie mieć uczucia, że są one spięte. Jeżeli ten filmik był dla Was pomocny, zostawcie łapę w górę, komentarz, subskrypcję, możecie również udostępnić to nagranie. Zapraszam na inne moje media społecznościowe, do których link możecie znaleźć w opisie. Na dzisiaj to wszystko, do zobaczenia w kolejnym materiale.